Hejka, jestem nad Morzem Bałtyckim, patrzcie jakie fale. Ciekawe, czy mnie obleje. Duże fale. O nie, patrzcie. A! Patrzcie, tyle było od moich nóg. Ogólnie patrzcie na zachód. Mega. O! Uh, udało mi się uciec. Udało mi się uciec, ale patrzcie, jaka fala idzie. O, o. Ojej. A! Jopi! Patrzcie, jaka fala dosięgnęła mojej mamy i mojego kuzyna. I prawie mnie. Dobra. Ogólnie się mega cieszę, bo to mój pierwszy dzień. I patrzcie, ciekawe, czy mnie dosięgnie. O ja pierdziu. Okej. Ło! Ja! Dosięgnęło mnie! Patrzcie, jakie fale ogromne. Jak byłam nad Morzem Bałtyckim e, w Łebie, no to nie, były takie małe, a tutaj są takie duże. Ale jej, tutaj jest du- duża fala. Ciekawe, czy mnie dotknie. Tak, dotknęła. Ale zimna ta woda. Ale super. Mega. S- Ale super. Ale to bagno, takie bagno. O nie. O nie, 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 nie. Hm. O, udało mi się uniknąć przeszkody. O nie, o nie, o nie, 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 nie. No, dosięgnęło mnie. Więc em, będzie, będzie kolejny odcinek jutro. Pa!